Singulier, cette magie qui va s'emparer des Champs-Élysées. Je vous invite, s'il vous plaît, à faire le plus grand clapping de France. Mesdames, Messieurs, vous allez tous lever les bras, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Le public également, tout le monde, s'il vous plaît, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Les équipes de production sont là. France TV Sport vous regarde. Mesdames, Messieurs, le principe est très simple. Faire de Paris la plus grande ville du clapping au monde. Mesdames, Messieurs, on tape deux fois.
Chwilę startuję.
Vous répondez une fois. Je compte sur vous. Paris, c'est à vous de jouer.
Niesamowite jest być w tym tłumie, wow!
Kiedy w tłumie klaszczących entuzjastów biegania przygotowywaliśmy się do startu, zawodowy biegacz z Etiopii Mulugunta Umma finiszował z czasem 2 godziny 5 minut i 33 sekundy. Ja nie zastanawiałem się, czy będę szybszy od niego, ale czy w ogóle dam radę ukończyć ten bieg. Zobaczcie.
Kurczę, chyba nie dam rady. Dzień dobry. Znajdujemy się na stacji Montparnasse w Paryżu, a metra linii numer 13 i jedziemy w stronę Champs-Élysées, w tamtą stronę. Nie wiem, czy w tamtą stronę Champs-Élysées. Jestem z rodziną, Monika, mama i oni to jest mój fan klub, kierownik ekipy Mamusia, jak zawsze Monika, menadżer i masażystka, <laughs> a tutaj cheerleaderka i chłopiec do podawania piłek, Alex. Dobra, za chwilę startuję w maratonie, miejmy nadzieję, że go skończę. Zobaczcie, zostańcie do końca filmu, zobaczycie, czy dobiegłem do końca, a teraz zobaczcie sobie czołówkę. O!
Start maratonu odbywał się w 9 etapach. Pierwsi, nazwani elitą, startowali o 8 rano. To biegacze, których czasy na tym królewskim dystansie oscylują w granicach 2 godzin. Wprawdzie najszybciej kończą, ale wcześniej zaczynają. Dlatego ja postanowiłem biec wolniej i zakwalifikowałem się do ostatniej grupy, której start przewidziany był na godzinę 11:10. Po kontroli bezpieczeństwa udałem się do wewnętrznego sektoru elity dolnej części tabeli, dla której głównym przeciwnikiem są nie inni zawodnicy, ale własne słabości.
Nie wszyscy zdążyli zrobić kupę i siusiu w domu.
Oh no, no, it's not a diss. I only drink fizzy fizz. Oh, oh, throw me a kiss.
Pan siusia.
No tak, fizjologia to jedno z największych wyzwań biegów długodystansowych. Dla mnie korzystanie z tojtoja na ulicy wydaje się <laughs> wyzwaniem większym niż bieg przez kilka godzin.
No nie jest tak, że czuję się pewny siebie, no ale chyba dam radę, nie? W każdym razie idę już w stronę mety, właściwie w stronę <laughs> startu, ale to jest ta sama strona na razie. A ludzi na razie nie jest jeszcze tak bardzo dużo, ale jeszcze mamy trochę czasu do startu, więc pewno będzie więcej. Mój numerek jest 78 tysięcy coś tam, także jest grubo. Zacząłem biec. Na razie dobrze. <laughs> Przebiegłem 10 metrów. Daję radę.
La belle époque. Oh belle époque.
Zobaczymy, jak będzie dalej.
Samo dotruchtanie do oficjalnej linii startu mojego sektora startowego stanowiło dystans około 500 metrów. Napięcie narastało z każdym metrem. Wszyscy byli maksymalnie skupieni. W sumie nawet jeśli biegniesz w wielkim, kilkudziesięciotysięcznym tłumie, jesteś tam sam ze swoimi słabościami, myślami, wątpliwościami, zmęczeniem. Każdy, nawet minimalny doping ze strony kibiców jest na wagę złota. To naprawdę dodaje wiary i energii. Gdzieś na trasie stała moja rodzina. Będą mnie dopingować, liczą na mnie. Nie mogę dać plamy przed dziećmi. Muszę pobiec i dobiec do końca.
Zbliżamy się do oficjalnego startu, który jest za tą zieloną bramą. I od tego momentu będzie się liczyć 26 mil i czas. Wow.
Mesdames, messieurs, levez les bras pour cette fois-ci. Distance. La plus grande ville du clapping au monde, mesdames, messieurs.
Chwilę startuję.
On tape deux fois, vous répondez une fois. Je compte sur vous. Paris, c'est à vous de jouer.
Niesamowite jest być w tym tłumie, wow! No, kilka kilometrów za mną jestem przed hotelem, z którego w swoją ostatnią podróż za życia ruszyła księżna Diana. A wcześniej, z tego co pamiętam z historii, stała tutaj gilotyna. A przed nami jest kolumna Napoleona, gdzie uwiecznił w płaskorzeźbach bitwę Austerlitz.
Biegnąc przez centrum Paryża, co krok trafiasz na miejsca niezwykłe swoją historią i urokliwością. Ja wiem, że Paryż u wielu ma złą reputację, ale to nie odbiera mu urody. Jest jak piękna nierządnica, która jest jednocześnie niebezpieczna, ale i pociągająca.
Jestem w Luwrze za darmo. Normalnie wejście kosztuje jakieś 5 dych. Tam jest Mona Lisa. Ja jestem tutaj. Biegnę 5 km za mną.
Tego dnia dopisała biegaczom także pogoda. Było ciepło, ale trochę pochmurnie, co sprawiało, że bardzo fajnie się biegło. Mam poczucie, że to była taka próba generalna do olimpiady, która rozpocznie się w Paryżu już za kilka tygodni.
Już w Paryżu widać coraz więcej akcentów nadchodzącej olimpiady. No ja nie pobiegnę maratonu na olimpiadzie, biegnę przed, ale tymi samymi ulicami. Także nie jest źle.
Taka impreza masowa w centrum miasta to ogromne wyzwanie logistyczne. Zamiast samochodów ulicami przelewają się rzeki ludzi, którzy oczywiście nie zwracają uwagi na zasady ruchu drogowego, oczekując specjalnego traktowania.
No i Paryżanie nie zawiedli. Doping był na każdym rogu ulicy. Ludzie podchodzili z ogromną sympatią do imprezy, która na kilka godzin sparaliżowała im ruch uliczny w mieście. Wielki szacun, kochani Paryżanie, jesteście wspaniali. Maraton to także ogromny stres dla organizmu każdego uczestnika. Nie wszyscy wytrzymują. Znane są wypadki, że ludzie w trakcie biegu umierali z wysiłku. Tym razem w Paryżu nikt nie zginął, ale byłem świadkiem bardzo niebezpiecznie wyglądającego wydarzenia. Młoda kobieta dosłownie padła na twarz z wysiłku.
Go and try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up, then that be parking up them jeans up and sparking up.
Nie wiem, co powiedzieć. Ja biegnę.
Go and try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up, then that be poking out them jeans up and sparking up. Like the fire.
Na czterech kółkach to łatwiej, nie?
Black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up, then that be poking out them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame, heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings, yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained, now they walking up. Trying to put the face to the name.
Bardzo słodkie ciasteczko. A mięciutkie takie. Dobre. Za darmo.
Nie wszystkie zespoły pięknie grały, ale wszyscy bardzo się starali. Nie wszyscy biegacze dawali radę, nie każdy biegł po zwycięstwo. Totalnie zmęczony kilka kilometrów przed metą trafiłem na moją ekipę. Od dłuższego czasu już na mnie czekali. Liczyli, że dotrwam, że ich nie zawiodę, że dobiegnę, że dam radę.
Kurczę, chyba nie dam rady. Żartuję, właśnie skończyłem.